Cześć, witam Was dzisiaj ponownie na moim kanale. Dzisiaj, jak widzicie po tytule, będziemy otwierać kosmetyczny kalendarz. Dzisiaj otworzymy sobie kalendarz z Pierre René, także jeżeli jesteście zainteresowani, co znajduje się w środku i czy te kosmetyki były tego warte, to koniecznie zostańcie ze mną i zapraszam Was do oglądania. Na wstępie będzie mi bardzo miło, jak zostawicie suba na tym kanale, żeby być na bieżąco, bo wiele niespodzianek dla Was szykuję. I nie ukrywam, że będę bardzo, bardzo wdzięczna, jeżeli wpadniecie na moje social media i tam również będziecie mnie obserwować i być ze mną na bieżąco, bo warto. No i co? Przechodzimy do tego kalendarza. Jeżeli chodzi o ten kalendarz, to kosztował dwieście złotych na stronie Pierre René i ja go kupiłam jakoś w okolicy Black Friday, także dosyć długo na mnie czekał, ale postanowiłam, że to już ten czas, że trzeba go otworzyć, także zrobimy to dzisiaj razem. Kalendarz jest bardzo, bardzo ciężki, z tego co już widziałam u innych e, influencerek, to też zawartość jest głównie pełnowymiarowa, tam nie ma w ogóle próbek, także zobaczymy, jak to wyjdzie cenowo, jak ja go otworzę całego i zobaczymy, czy było warto. Łyk kawy i odstawię, sobie bym nie wylała. I tak się zastanawiam, czy nie lepiej będzie go położyć, słuchajcie, na stole i otwierać od góry. Kurczę, tylko wtedy nie zobaczycie mojej reakcji. I tak źle, i tak niedobrze. Dobra, słuchajcie, kadr musi być taki, bo inaczej to ni dudu. O, trochę jeszcze Was odsunęłam. Także tu mamy jedynkę, jeżeli chodzi o... Jestem klasycznie w dresach. Jeżeli chodzi o jedynkę, to w jedynce... Uuu, gąbeczka! Uuu, bardzo fajnie, uwielbiam te gąbeczki z Pierre René, są bardzo, bardzo fajne, są mięciutkie, także mega, dobra. W jedynce była gąbka, idziemy do dwójki. I dwójkę mamy tutaj. I w dwójeczce co mamy? Uuu, ale ładny. To jest, słuchajcie, cover gloss w takim nude odcieniu przepięknym. Ale petarda. Powąchajmy. Pachnie czekoladą albo czymś takim mlecznym. Ale mega kakao? No, coś takiego. Także super, mamy błyszczyk. Trójkę mamy tutaj i to też będzie coś takiego długiego. Ustawiam jakąś kredkę. I w trójeczce mamy, tak, kredkę do brwi, to jest brow liner w odcieniu blond. Ok, czyli mamy taki brow liner, spoko. Czwórka jest tutaj. Jeżeli chodzi o czwórkę, to co my tu mamy? W czwórce pomadkę w odcieniu czerwonym. trzydzieści dziewięć Warm Words. Nie, też nudowa, spoko. Taki odcień bardzo dzienny na co dzień, także super. Lecimy do piątki. Jeśli chodzi o piątkę, to mamy ją tutaj. I zobaczmy, co jest w piątce. I w piątce mamy kolejną pomadkę. O. I tutaj mamy odcień Lipstick zero osiem, zobaczmy. Ta jest taka bardziej ruda, ale też bardzo ładny odcień, no. Bardzo mi się podoba. Szóstkę mamy tutaj, zobaczmy, co jest w szóstce. I otwórzmy, uwaga, uwaga, co jest w szóstce. Cień pojedynczy, spoko. Ej, czyli w każdym kalendarzu jest trochę inna kolejność, wiecie? Bo ja widziałam ten kalendarz u innych i oni mieli co innego. Także tutaj szóstka to jest cień w odcieniu zero piętnaście, taki fioletowy. Mamy taki cień, jest to cień taki śliwkowo-fioletowy, bardzo ładny. W sumie wpada też trochę w bordo. Także spoko, mamy cień. Teraz lecimy do siódemki i w siódemce Siódemkę mamy tutaj i w siódemce co mamy? I w siódemce mamy eyeshadow primer. Ja mam ten primer, więc pewnie pójdzie na rozdanie albo coś, ale też spoko. Tutaj mam od razu ósemkę. I jeżeli chodzi o numerek osiem, to co my tutaj mamy w środku? Mam ten kolor, to jest zero osiem i to jest um, Crimson Red. Powiem wam szczerze, że ja uwielbiam te pomadki i bardzo często swego czasu je nosiłam. To są pomadki mega trwałe. Dziewiąteczkę mamy tutaj i uwaga, co to jest w środku. I w dziewiątce, uuu, brow gel, spoko, to jest spoko sprawa, to mi się podoba. Chętnie to, słuchajcie, przetestuję. Dycha, może wam zrobimy w ogóle makijaż jedną marką, co wy na to? Przetestujemy całą kolorówkę z Pierre René, znaczy całą kolorówkę, no wiecie. Zrobimy sobie cały makijaż Pierre René i co jest w dyszce? Pigment. I to jest pigment taki fioletowy Black Bear Mousse. Trochę ciemny jak dla mnie, ale też spoko opcja takiego dodatku do makijażu. Tutaj mamy dwunastkę. I w dwunastce co mamy? Under Eye Powder. Uuu, puder pod oczy, spoko sprawa. Też jeszcze tego nie testowałam, więc chętnie przetestuję. A i zgubiłam jedenaście, słuchajcie, zabrałam się za dwanaście i zgubiłam jedenaście. I w jedenastce, co mamy w jedenastce? Okej, tutaj mamy Lip Matic, czyli mamy konturówkę do ust, super. Do tej pomadek będzie ekstra. Dwunastkę już mam załatwioną, to teraz trzynastka. Gdzie jest trzynaście? Tu jest numerek trzynaście. Jeśli chodzi o trzynastkę, to w trzynastce mamy pełnowymiarowy tusz Lash Fame. Nie, słuchajcie, tutaj się szykuje test jedną marką na bank. To była trzynastka. Z włosi, ale całkiem spoko. Wygląda jak Better Than Sex. Zobaczymy, może będzie fajnie. I jeżeli chodzi o czternaście, to jest tutaj. I w czternaście mamy eyeliner. Tutaj mamy liner Pierre René Professional Royal Liner. Super. To jest numerek czternaście. Teraz numerek piętnaście mamy tutaj. I jeżeli chodzi o numerek piętnaście, to zobaczmy, co się kryje nam w środeczku. Uuu, pomada do brwi. I pomada do brwi z odcieniu w light brown. Ale spoko, ładny kolorek, to mi się podoba. To jest piętnaście. Tutaj mamy numerek szesnaście. I zobaczmy, co się kryje w środku. I w szesnaście mamy... Okej, korektor. Wrzucili do kalendarza korektor. Trochę ryzykowny, ale spoko. Tutaj jest korektor w odcieniu, już Wam mówię. A bo to jest contour concealer. Aha, dobra, czyli to jest do konturowania. Okej, to to ma większy sens, słuchajcie. To była szesnastka. Siedemnastka jest, słuchajcie, ogromna, taka po długości. Tutaj to się nie mogę doczekać, aż zobaczymy, co jest w środku. I w środku siedemnastki mamy, uwaga, uwaga, pędzelek! Oj lol! Ale mega!
Zobaczmy. Ale fajny trzonek. To jest sto siedem, Pierre René Professional. I zobaczmy. Ale mięciusi. No mega, mamy pędzelek. To była siedemnastka, to tu mamy osiemnasteczkę. Jeżeli chodzi o osiemnastkę, to też jest duża. Zobaczmy. I w osiemnastce mamy puder. Ej, dobra, ten kalendarz jest dużo lepszy niż ten zeszłoroczny, jak mam być szczera. Słuchajcie, z pomocą przyszłej nożyczki udało się wyjąć ten puder, także mamy sukces i jest to loose powder. Um, chyba w odcieniu transparentnym, bo tu nie ma żadnego odcienia, także spoko. Chętnie sobie przetestuję, bo jeszcze tego nie używałam. To jest numerek osiemnaście. Tu mamy dziewiętnasteczkę. I w dziewiętnastce co mamy? Uwaga, uwaga, uwaga. W dziewiętnastce. Okej, to jest taki mały pędzelek do oczu. I on jest taki, słuchajcie, składany, czekajcie. O, i też spoko gadżet w sumie na wyjazdy. Całkiem milusi. Mały, puchaty, spoko opcja. To mi się podoba. To jest numerek dziewiętnaście, to teraz numerek dwadzieścia. I numerek dwadzieścia mamy tutaj, to jest również takie mega długie. Ciekawe, co tutaj będzie. I w dwudziestce mamy... I w dwu... Uuu, kolejny pędzelek. Nice! Tutaj mamy pędzelek do brwi, pewnie skierowany bezpośrednio do tej pomady, którą też tu mieliśmy, ale bardzo spoko, bo z jednej strony jest sprężynka, a z drugiej jest taki skośny, także super. To mamy dwadzieścia cztery, to teraz lecimy z dwadzieścia jeden. I dwadzieścia jeden mamy tutaj i uwaga, co się kryje w dwadzieścia jeden. I w dwadzieścia jeden mamy konturówkę w kolorze czerwonym na święta. I spoko, będzie pasować do tej pomadki matowej. Teraz zobaczmy, co jest w dwadzieścia dwa. I dwadzieścia dwa mamy tutaj. I dwadzieścia dwa mamy tutaj. I w dwadzieścia dwa jest kredka chyba w kolorze srebrnym. Tak, zgadza się, srebrnym albo złotym, kredka do oczu, ale też bardzo fajny produkt, pełnowymiarowy. Także na razie, powiem wam szczerze, że jak tak otwieram ten kalendarz, to to jest chyba jeden z lepszych kalendarzy kosmetycznych, jaki wyszedł w tym roku. Szukam dwadzieścia trzy i dwadzieścia trzy jest takie małe. I dwadzieścia trzy, słuchajcie, jest takie małe, otwórzmy. I mamy cień. Spoko. Do zrobienia jakiegoś tam dziennego makijażu jak najbardziej się sprawdzi, czy na święta do wykonturowania oka. Super. I dwadzieścia cztery gdzieś tutaj powinno być, bynajmniej tak mi się wydaje, bo to jednak najważniejszy dzień i jest tutaj. Uwaga. Oby było tutaj coś super. Oby było tutaj co? A dobra, już widzę, co jest. I w dwadzieścia cztery mamy lip gloss w kolorze takim czerwono-różowym, to jest właściwie cover gloss. Też spoko produkt. To czekajcie, ja sprawdzę, w jakiej cenie są te produkty, podliczę Wam ten kalendarz i opowiem Wam, jak to wygląda już ze zbliżeniem na siebie. Okej, teraz przychodzę do Was z podliczeniem całego tego zestawu. Wrzuciłam to sobie do takiego pudełka z plexi.
I muszę przyznać, że mamy tutaj kompletny zestaw do zrobienia pełnego makijażu. Co więcej, kalendarz kosztował sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, natomiast zawartość jest za prawie pięć stówek. Brałam te średnie ceny z Ceneo i powiem Wam szczerze, że jestem w szoku, że Pierre René zrobiło tak zajebisty kalendarz, bo tutaj inaczej się tego nazwać nie da. Kalendarz jest fantastyczny. Jeżeli jest jeszcze dostępny na stronie i chcielibyście sobie przetestować kosmetyki Pierre René, to kupując ten kalendarz, nie dość, że oszczędzacie trzy stówki, to dostajecie tak naprawdę pełen look razem z pędzlami. Także jak dla mnie miazga. I muszę powiedzieć szczerze, że jest to najlepszy kalendarz, jaki otwierałam z kosmetykami w tym roku. I Pierre René stanęło na wysokości zadania, jak i wyglądowo, tak i jakościowo. Kalendarz, mimo że mi się momentami ciężko otwierał, to powtarzam, że to była bardziej moja wina niż kalendarza. Jest bardzo masywny, bardzo ciężki sam w sobie. Tutaj w środku macie dużo warstw e, materiału, żeby nic Wam się nie potukło, nie poginęło. Także uwierzcie mi, kalendarz jest fantastycznie wykonany, jak za tą cenę dla mnie petarda. Jeżeli mielibyście ochotę przetestować, to jak najbardziej jestem za, bo warto. Także tak, dajcie znać, czy chcecie test Pierre René jedną marką, a ja za dzisiaj już Wam dziękuję. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. Jeżeli tak, to koniecznie zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco i do zobaczyska w kolejnym odcinku. Także pa pa!